Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, znajdujemy się w jednym z bloków, mianowicie Wiśniowa dziewięć, i nagrywam to dlatego, że wkrótce jedna z tych wind ma iść na wymianę. Nagram jeszcze oczywiście drugi blok, to będzie w jednym materiale. No i tam też ma iść jedna winda do wymiany. Bez żadnego przedłużania zaczynamy. Jak coś nie będę się odzywać, słysz-, musicie słyszeć, jak ta winda pracuje i jeździ. Więc miłego oglądania. Co najlepsze, na żarówce ta winda dalej jeździ.
No i to jest oryginał. Proszę Państwa. Też na żaróweczce ładnie jeździ. No jak widzicie, mamy dwa zręby. Jeszcze jeżdżą, tak jak wspominałem, no a jedna winda ma iść na wymianę. Teraz zrobię cięcie i widzimy się w drugim bloku. Witam po przerwie. Jestem w drugim bloku, Wiśniowa jedenaście. No i są też dwie osiedlówki. No i tak się prezentuje. No i przejedziemy się tymi dwoma, bo tu też ma iść jedna na wymianę. A co najlepsze, te dwie windy są moderne. Tyle słowem wstępu od Wiśniowej jedenaście i zapraszam do wysłuchania dźwięku windy i ich przejazdu.
Oczywiście na żaróweczce Zremb, tylko nie było tego widać. W tym przypadku pauza, już mamy ten. To też jest moderna. No, powiem szczerze, że ta kabina była biała. Znaczy ją zmodernizowali. Była taka potrzeba. No to jak widzicie, mamy też tu dwa zręby, tym razem po modernizacji. No i co mogę więcej powiedzieć? Cóż, zobaczymy, która winda pójdzie do wymiany. Tam no, jest jakaś prawdopodobieństwo, że na przykład pójdzie ta, ta moderna, a może być też szansa, że, że pójdzie zwykły Zremb, ten oryginalny. No a tutaj mamy jednoznacznie, no tu też moderny właśnie dwie, no i tu może iść jedna moderna, ta lewa albo ta prawa, nie wiadomo jak to tam wyjdzie, ale to pewnie pójdą te dwie lewe, win lewe windy, bo pewnie tak beta serwis zaczyna robić. No i co?
No tyle w słowem zakończenia. No i yy, yy, czeka, wyczekujcie następnego odcinka za jakiś czas, nie wiem kiedy. No i prawdopodobnie jak ten odcinek wpadnie, to ten odcinek będzie odnośnie właśnie yy, tamtej windy, yy, co było w poprzednim filmie odnośnie wymiany na nowego beta W-dźwig serwisa. Więc prawdopodobnie wyczekujcie nowego filmu właśnie z tym W-dźwig serwisem. No i tyle z mojej strony. Trzymajcie się. No i do zobaczenia w następnym materiale.